Witam wszystkich bardzo serdecznie na czytaniu dla panien na lipiec 2019. Jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować, ale mam wrażenie, że będzie rezonowało z tymi z Was, którzy mają tak jakby ukryte strachy. Może nie tyle ukryte, co po prostu coś co bardzo Was tak jakby bardzo głęboko w Was siedzi i od dłuższego czasu się z tym zmagaliście. Być może są to nawet rzeczy, które wydarzyły się w Waszym dzieciństwie, ale nadal tak jakby mają wpływ na to, jak Wy się zachowujecie w Waszym dorosłym życiu, albo jak Wy pracujecie nad swoim dorosłym życiem, tak jakby trzymając ten strach gdzieś głęboko w sercu. Mogą to być rzeczy, o których osoby, które są wokół Was, nawet nie mają pojęcia. Okej. Energie, z jakimi wchodzimy w lipiec, to są pierwsze trzy karty. Mamy trzy miecze, odwrócona karta księżyc i odwrócona karta wisielca. Czyli że to są tak jakby te strachy. I tutaj jako przykład mogę Wam dać strach przed wodą albo strach przed psami, jeżeli ugryzł Was pies, jak byliście dzieckiem. Albo cokolwiek w tym stylu, na przykład strach przed pająkami też, cokolwiek takiego, co tak naprawdę w momencie, kiedy to się do Was zbliża, tak? Albo no na przykład macie strach przed wodą, no i wszyscy znajomi i cała rodzina jadą nad jezioro, tak? I Wy tak jakby nie jesteście w stanie się cieszyć, bo jedziecie z nimi, nie jesteście w stanie się z tego cieszyć, bo boicie się wody, tak? I wiecie, że tak naprawdę to nie będzie dla Was żaden relaks, bo po pierwsze wszyscy jadą na tą wodę, żeby się w tej wodzie kąpać, a Wy tego nie zrobicie, bo się wody boicie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, niektórzy mogą Was za to krytykować, albo może i z Was się śmiać, że się boicie wody, więc oprócz tego strachu jeszcze dodatkowo ludzie mogą Wam tak jakby dodatkowo Wam dorzucać do tego, tak, że Wy jeszcze gorzej się ze sobą czujecie, ale to jest tylko przykład takiego strachu. Więc to jest tak jakby energia, z którą Wy wchodzicie w lipiec i to jest coś, co tak jakby blokowało, ten strach tak jakby blokował Was przed rozwijaniem waszego życia w taki sposób, w jaki byście chcieli, tak? Bo tak jakby ten strach cały czas gdzieś tam z tyłu głowy siedział. I Wy tak jakby nie widzieliście swojej przyszłości w zbyt pozytywnych barwach z powodu właśnie tego strachu. No ale teraz popatrzmy sobie na energie lipcowe. Co się będzie działo w lipcu dokładnie. Mamy odwrócone 6 kielichów, mamy 2 miecze i mamy 6 buław. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o ten strach, on powodował tak jakby mgłę mentalną. W ogóle nie widzieliście tak jakby wyjścia z całej tej sytuacji, nie widzieliście Nie byliście w stanie tego zaakceptować, nie byliście w stanie nic z tym zrobić, po prostu tak jakby Wasze myśli cały czas kotłowały się nad tym, co jest i tak jakby nie byliście w stanie się zastanowić, co można by było z tym zrobić, tak? To był po prostu, to jest takiego rodzaju strach, który tak jakby sprawia, że aż się telepiecie w środku, tak? I to jest coś, z czym Wy po prostu tak jakby nie byliście w stanie sobie mentalnie poradzić. Ale z tego, co widzę, bo mamy tutaj to odwrócone 6 kielichów i 2 miecze, ta mgła tak jakby zaczyna opadać teraz w lipcu. Wy w końcu po tych wszystkich przeżyciach, których musieliście doznać przez ten właśnie strach, być może właśnie krytyka ze strony innych osób, mogło być jakieś podśmiewanie z Was nawet, no po prostu wiecie, same takie negatywne rzeczy, co osoby, które nawet nie próbują Was zrozumieć, po prostu będą z Was szydzić, tak? Ale to w ogóle nie jest Wasza wina, to jest po prostu tak jakby ignorancja tych innych osób, które tak jakby albo są egoistami, albo no po prostu ignorantami, tak? Że jeżeli oni się czegoś nie boją, to cała reszta świata nie powinna się tego bać, tak? Na takiej zasadzie, czyli że totalny brak zrozumienia. I to mogło też powodować tą mgłę, tak? Bo zamiast Wam pomagać, to po prostu jeszcze bardziej Was tak jakby ściągało na dno. No ale wracamy do lipcowych energii. Mamy dwa miecze, czyli że Wy tak jakby ta mgła zaczyna opadać i Wy zaczynacie widzieć i rozumieć, że tak naprawdę zadręczanie się tym strachem do niczego Was nie doprowadza, tak? Przez tego, bo mamy tego wisielca odwróconego, czyli że zupełnie jesteście tak jakby zblokowani. I zaczynacie to widzieć, i zaczynacie to rozumieć, i zaczynacie wychodzić z tego labiryntu i teraz widzicie przed sobą dwie ścieżki. I właśnie to najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że widzicie, że nie macie tak naprawdę wyjścia, tylko musicie zaakceptować ten strach. Tak? I teraz tak. W momencie, kiedy akceptujecie ten strach, Wy widzicie, że są tak naprawdę tylko dwie drogi, którymi możecie pójść. Jedna droga to jest po prostu akceptowanie tego strachu i nauczenie się żyć z nim i tak jakby nie branie do siebie krytyki ze strony innych osób, po prostu nie dopuszczacie do siebie tej krytyki, przestajecie się tym po prostu przejmować, tak? Czyli że jest akceptacja i tak jakby ochrona energetyczna, tak? Że po prostu to, czego doświadczyliście do tej pory, już nie pozwolicie na to, żeby tego doświadczać. I to nie znaczy, że inne osoby tak jakby przestaną Was krytykować. Nie, Wy po prostu nie będziecie odbierali tej krytyki, nie będziecie tego brali tak do siebie, tak jak kiedyś. To jest jedna droga, a druga droga to jest również tak jakby związana z akceptacją, tylko że dodatkowo dochodzi nam walka z tym strachem. Czyli że jeżeli ktoś boi się pająków na przykład, ma arachnofobię, są te kursy, na których taka osoba idzie i po prostu bierze takie pająki w rękę, tak? I w ten sposób tak jakby uczymy się walczyć z tym strachem.
Lub jeżeli obawiasz się wody, równie dobrze mogą to być takie zajęcia, na których będziesz się przyzwyczajać do bycia w wodzie i zaczniesz się uczyć, jak tej wody się nie bać, tak? Więc tak czy siak, no tak jak mówię, te dwa miecze, ta karta dwóch mieczy oznacza, że Wy tak jakby zaczynacie widzieć, że nie ma wyjścia, trzeba zaakceptować i macie tylko dwie drogi. Jedną do wyboru, jedną z tych dwóch do wyboru, którą chcecie iść, ale tak czy siak wygrywacie, bo mamy te 6 buław tutaj, widzicie, jak ten pan niesie jedną buławę, bo Wy tak jakby intuicyjnie będzie Was ciągnęło do jednej z tych ścieżek i ponieważ będzie Was ciągnęło intuicyjnie, będzie to ścieżka najlepsza dla Was. I teraz tak jakby przestaniecie czuć się źle ze sobą, jeżeli chodzi o ten strach, tak? Tak jak mówię, zaczniecie go akceptować, dlatego mamy te odwrócone 6 kielichów. Widzicie te dwie ścieżki i po prostu wybierzecie sobie jedną z nich, ale bez względu na to, którą ścieżkę wybierzecie, i tak wygrywacie. Bo tak naprawdę ta akceptacja jest Waszą wygraną. I teraz z kart wyroczni, zanim przejdziemy do dalszych energii, mamy kartę Jasność Umysłu i to jest właśnie to, o czym mówię. Ta karta jest powiązana z tymi dwoma mieczami. Popatrzcie na tą panią, co ona ma na głowie. To jest ćma, która ma tak jakby popalone i poniszczone skrzydła. I to jest właśnie ćma, która tak jakby, ponieważ no, jakby natura ją wzywa do tego, żeby lecieć do światła, tak? Więc ta ćma po prostu poleciała do światła, tylko że nie zdawała sobie sprawy z tego, że to był ogień, więc tak jakby no, poniszczyła sobie skrzydła, tak? Ale w ten sposób właśnie się uczymy. I w ten sposób Wy zyskujecie jasność umysłu, bo być może nawet i ostatnio, mimo tego, że ten strach był gdzieś tam głęboko schowany, być może ostatnio właśnie ktoś tak jakby trigger. <laughs> Ktoś albo wspomniał coś na ten temat, albo po raz kolejny ktoś zaczął z Was szydzić, albo się podśmiewać, tak? I Wy po prostu decydujecie się właśnie podjąć tę decyzję, tak? Mgła zaczęła opadać, stąd ta jasność umysłu. I tak naprawdę wszystkie te doświadczenia z przeszłości nie idą na marne, bo to, czego Wy doświadczyliście, to jest tak jakby budowanie systemu odpornościowego, waszego emocjonalnego, tak? Na takiej zasadzie, że to, co kiedyś Was dotykało, Wy już wiecie, co ludzie mogą powiedzieć, będziecie w stanie tak jakby już się na to przygotować i już nie pozwolicie na to, żeby Was to tak bardzo dotknęło, tak? Stąd właśnie też ta jasność umysłu, no i oprócz tego właśnie zaczniecie widzieć te dwie ścieżki i po prostu obieracie jedną z nich, ale tak jak wspomniałam wcześniej, którąkolwiek sobie wybierzecie i tak wygrywacie, bo najważniejsza jest właśnie ta akceptacja. No i teraz, okej, jeszcze ta karta. To jest karta z talii o nazwie Odpowiedź jest prosta i też bardzo pięknie nam tutaj rezonuje z całym czytaniem, bo to jest karta o nazwie Drop It, czyli rzuć to. I właśnie to, co ta pani tutaj zrzuca, to jest właśnie ten ciężar, który jest niepotrzebny, który nie pozwalał Wam tak jakby właśnie rozwinąć skrzydeł, tak? Bo to był właśnie ten strach, którego Wy do tej pory nie akceptowaliście, z którym Wy się cały czas zmagaliście. I ta karta po prostu wzywa Was do tego, żeby porzucić ten strach, tak? Porzucić na zasadzie akceptacji. Czyli, że nie pozwolić już nigdy więcej, żeby ten strach miał wpływ na Wasze życie, na Wasze decyzje, na to, w jaki sposób Wy tym życiem kierujecie, tak? Więc to jest tak naprawdę tylko takie potwierdzenie, że już przychodzi czas na to, żeby to zaakceptować, że już wystarczająco dużo czasu tak jakby poświęciliście, nie powiem, że zmarnowaliście, bo to nie było marnowanie czasu, bo to było tak naprawdę, tak jak mówię, budowanie tego systemu odpornościowego, tak? Ale już wystarczająco długo to tak jakby ciągnęliście ze sobą i już teraz właśnie w lipcu przychodzi czas na to, żeby to rzucić, tak? I bardzo pięknie nam się właśnie rozwijają energie dalej, bo to są te ostatnie trzy karty, to są energie, które mogą nastąpić już po lipcu, tak? Już po tym wszystkim, już jak tak jakby będziecie mieli tą jasność umysłu. Mamy tutaj pazia kielichów, mamy odwrócone 5 kielichów i mamy kartę równowagi. Czyli, że tak naprawdę paź kielichów to już jest ta jedna droga, którą wybieracie, tak? I ta droga, którą wybieracie, tak jakby da Wam dodatkowy, da Wam takiego kopa, tak? Pozytywnego, że zaczniecie widzieć światło na końcu tego tunelu, tak? Zaczniecie widzieć tak jakby, że jesteście w stanie z tego wyjść i zaczniecie widzieć bardzo dużo pozytywnych rzeczy, które tak jakby potem nastąpią, tak? I dzięki temu mamy odwrócone 5 kielichów, czyli że już tak jakby nie będziecie widzieli całej tej sytuacji jako złej sytuacji, tak? Będziecie w stanie wykorzystać to, co się działo do tej pory na własną rękę. Nie na własną rękę, na własną korzyść, o, w ten sposób, bo tak jakby, no tak jak mówię, to było Wasze doświadczenie, na którym Wy się nauczyliście, tak? I odwrócone 5 kielichów po prostu pokazuje, że Wy teraz widzicie sprawę z innej perspektywy i Wy teraz zamiast tak jakby opłakiwać, może inaczej, ojejku, widzicie, brakuje mi słów, zamiast użalać się nad sobą, zamiast użalać się nad sobą przez to wszystko, co się wydarzyło w przeszłości, przestajecie to robić i po prostu używacie tego jako waszej broni w tym momencie. Więc teraz już nie ma żalu, już nie będzie żalu, to jest po prostu wasza broń, tak? To jest tak jakby coś, o czym wy nie zapomnicie, to zostanie z wami, ale tak jakby uczycie się od tego i zamiast używać tego jako tak jakby wymówki, używacie tego jako waszej broni. I dzięki temu mamy na końcu kartę równowagi, czyli że tak naprawdę wasze życie zacznie tak jakby z tych burzliwych wód zaczniecie wpływać na te spokojniejsze wody, tak? Bo tak jak mówię, ten strach tutaj, bo dla niektórych na przykład strach przed wodą może się wydawać czymś zupełnie nieistotnym, tak, że no to przecież to nie jest nad wodę, tak? Ale dla innych osób to może być po prostu tak jakby trauma na całe życie, tak? I Wy mimo tego, że na przykład mieszkacie w mieście, tak? Gdzie nie ma dużej wody, w ogóle tak jakby nawet nie idziecie nad żadną tą dużą wodę, ten strach dalej w Was gdzieś siedzi, tak? To jest coś, czego po prostu tak jakby nie jesteście w stanie usunąć, tak? To jest po prostu, to siedzi zbyt głęboko. Ale tak naprawdę, no mając tą kartę równowagi, to tylko pokazuje, że Wy dzięki temu, że akceptujecie ten strach i że coś z tym robicie, tak? Albo uczycie się z tym żyć, albo zaczynacie ten strach zwalczać, cokolwiek to jest, którąkolwiek ścieżkę wybieracie, wasze życie tak jakby zacznie iść w takim w bardziej pozytywnym kierunku i będzie po prostu spokojniejsze, spokojniejsze tak jakby emocjonalnie dla Was. Wy zaczniecie inaczej reagować na różne rzeczy, które dzieją się w Waszym życiu, nawet niekoniecznie powiązane z tym strachem, ale tak jakby ten strach w przeszłości miał na nie wpływ, na Wasze reakcje, tak? Ten strach powodował tak jakby albo burzliwe reakcje, albo jak to się mówi po polsku, po prostu wyolbrzymione reakcje, tak? I ludzie być może nawet nie zdawali sobie sprawy, dlaczego akurat w ten sposób reagowaliście, ale to już po prostu, to już się kończy, tak? Wy już wpływacie na spokojne wody, wasze życie zacznie nabierać kolorów i Wy będziecie się lepiej czuli w Waszej skórze, ale to nastąpi dopiero jak rzucicie ten bagaż, tak? Zaakceptujecie to, czego nie możecie usunąć, tak? W tym momencie, tylko musicie nauczyć się z tym żyć lub po prostu z tym walczyć, ale tak jak mówię, to zostanie z Wami, tylko Wy będziecie widzieli to w innych barwach i tak jakby będziecie w stanie użyć tego jako Waszej broni, zamiast używania tego jako wymówki. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że czytanie rezonowało chociażby z częścią z Was. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam udanego lipca, no i mam nadzieję, że widzimy się ponownie no już w przyszłym miesiącu. Pa, pa!